Witajcie w trzecim odcinku z naszej serii z modami. Jeżeli nie oglądaliście wcześniejszego odcinka, to zginąłem i moje rzeczy są tam za mną, dziewięćset trzydzieści metrów ode mnie. <laughs> Planem na dzisiaj jest je zdobyć z powrotem, ponieważ straciliśmy je w dosyć nieprzyjemnych warunkach, a mianowicie wszedłem do jakiejś opuszczonej kopalni i tam wpadłem do pułapki. <laughs> Znaczy do pułapki, ciężko jest to nazwać pułapką, po prostu zobaczyłem, że pająki słyszałem na dole i pomyślałem sobie, hmm, to będzie dobry pomysł, żeby zdobyć trochę expa. Zszedłem na dół, a się okazało, że tam była drabina, która się skończyła. Nie było jakby jak wrócić po tej drabinie, a tych pająków było tam tak dużo, że nie dałem sobie z nimi rady. Czy ja mogę sobie zrobić tarczę? W sensie nie sądzę, że będę mógł, ale trzeba to sprawdzić. Ale spróbujemy, bo nie, tarcza nie działa. Dobra, musimy sobie trochę zabrać drewna. No i co, i trzeba się wybrać w tą podróż. Najlepsze jest to, że miałem kompletnie inny pomysł na ten odcinek, ale to dlatego, że zapomniałem, że zginęliśmy w ostatnim. Trzeba szybko iść po moje rzeczy, póki jeszcze są, jeżeli jeszcze są. Dobra, to gdzieś musi być tu już, niedaleko. Ja zginąłem praktycznie przy wejściu. <laughs> Ledwo wszedłem i już zginąłem. Dobra, ohoho, nie chcę tu spaść. To było gdzieś tu, albo bliżej? Bliżej, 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 nie było aż tak daleko, bym tego nie zauważył. Ja to zauważyłem z wody, jak gdzieś płynąłem, pamiętam. Jest, mamy to. Ała. O, potrzebuję jak największej liczby serduszek. Dobra, wiem po drabinie. Głupio byłoby zginąć przez upadek. Widziałem tego szkieleta, ale mam go gdzieś. Nie strzelaj do mnie. Nie strzelaj do mnie, to było tu. Dobra. Teraz tak. Wywalamy tutaj części mojej zbroi, niepotrzebne. Bierzmy resztę przedmiotów. Już słyszę te moby wokoło mnie. Aha. Dobra, tak to wcale nie jest łatwiej. Ej, zaraz, zaraz. Ogólnie, wy nie macie tego prawa wiedzieć, ale moim planem na dzisiejszy odcinek było zrobienie mob grindera, żeby się łatwo można było naekspić i dzięki temu zdobyć dużo poziomów. <laughs> No wpadłem na pomysł. Tylko zaraz, zaraz, jak to się trzeba byłoby zrobić? Zaraz wpadniemy na ten pomysł. Przede wszystkim crafting. Dobra. Dobra, wrzucamy wszystko tutaj. Moje pięćdziesiąt chlebków. Teraz tak, bierzemy tego trochę i robimy z tego... O właśnie. Co jest? Dobra, tego to się nie spodziewałem akurat. Inaczej może w takim razie. O. To jednak nie działa tak, jak myślałem, żeby działać. Ale... One mogą przejść. Ha, ha, już nie mogą. A, tak to się robiło, dobra. Ała. Nie bi... No, aha. A ja go nie mogę uderzyć? Okej.
To jest mały problem. A bez broni to pewnie, że mogę, ale z bronią to już nie. Okej, czyli coś jest nie tak. Muszę to spróbować zrobić w drugą stronę. Zaraz, przede wszystkim. Ała. To było na styk. To było na styk. Ale mogę to bić, dobrze jest wszystko. Tylko expa nie dostałem za zabójstwo. Dobra, wiem, że na razie mój, może tutaj mob grinder może jest niewydajny. Może by nawet powiedzieć, że słaby, ale... Ej, czy tylko ja widzę, że ja expa nie dostaję z nich? Ja nie mogę tak się expić, tak kulturalnie, na mob grinderze, że tak powiem, takim ubogim trochę, ale jednak. Ty, no, nic z nich nie wypada. To jest jakiś system przeciwko... O, chyba tak. Choć w sumie nie wiem, tak zgaduję, to jest... Bo dlaczego ja nie dostaję expa? To jest bez sensu, że ja nie dostaję expa kompletnie. No to... Ojej. Ej, w ogóle nie dostaję z nich expa. Dobra, trzeba stąd wyjść w takim razie. Jeżeli inwestycja się nie zwraca, trzeba ją opuścić. Weźmiemy sobie jeszcze te rzeczy, które jakoś mają wartość większą. Dobra, co my tu mamy w ogóle? To jest jakieś wejście na górę. Ło, masakra, co tu się dzieje? To jest jakieś zejście w dół, tu jest jakieś znowu do góry, tu jest jakaś drabina. Pogmatwane to wszystko. O, skrzynka. Tu jest zombie. Piecyk w ogóle jest. Ała. Runic tablet. Copper ring. Okej, to jest ciekawe. I możemy ulepszyć sobie szczęście na dziewiąty poziom. I life token bit. Co to jest wszystko? Dobra, weźmy zamiast kwiatków. To weźmy zamiast tego. Copper ring zamiast tego. Chlebki się przydadzą, złote jabłka się przydadzą. A reszta jest średnio przydatna. Runic tablet, copper ring, life bead token. Sprawdźmy sobie najpierw tego life bead tokena. Life bead token. Można zmienić je na life token shard, a life token shard to można na life token. Co robi life token? Nie wiem. Ale jest trudny do zdobycia, więc musi być mocny. Bo to jest tych life, osiemdziesiąt jeden life tokenów, żeby zdobyć jeden life token, taki life token bitów. Na jeden life token w ogóle. O, creeper się kręci w kółko. Dawał mi czas, aż sobie popatrzy na rzeczy. Nie da się. Nie, nie da się z creeperami walczyć. Jeżeli ja nie zone-hituję creepera, okej. O, i mam pierścionek. Prawda, nie widać, że go mam, ale mam go. Daje mi to pół zbroi. Spoko, fajnie. Teraz to runic tablet. Okej, z tego co rozumiem, tym się robi jakieś potężne miecze. No dobra, fajnie, fajnie. Drogie rzeczy, bo takich mieczy chyba nie widziałem nawet. Dobra, ale teraz przy okazji mam pomysł, jak zdobyć te skrzynki. Tam jest skrzynia, widzicie ją? Ona jest pod ścianą, maksymalnie pod ścianą jest. Już niedaleko tej skrzyni jesteśmy. Coś, tak mi się przynajmniej wydaje. Aczkolwiek kopanie tego to jest tragedia. Ten mining pasowałby jednak chyba ulepszyć w przyszłości. Niedalekiej. Dobra, zaryzykuję sprawdzeniem. A nie, jeden za daleko się dokopałem. O.
Wow! Silver upgrade. Czym jest silver upgrade? Mamy żelazo, mamy life token bit i golden sai. Silver upgrade? Aha, tak się dubluje, okej. Uuu, okej, fajne, fajne. I mogę ją założyć. <gasps> Mogę ją założyć, a moja ile ro- daje z obro- obrony? Moja daje dużo mniej, a ja ją mogę założyć. Okej, mam dwa silver upgrade'y, ale mam tylko jeden tylko mogę użyć, bo drugi potrzebuję do skopiowania ewentualnie. Myślę, że był to dobry pomysł, żeby inwestować w to szczęście. Bo myślę, że właśnie dzięki temu mamy teraz takie przyjemne rzeczy. Dobra, wróćmy jeszcze do tamtego spawneru pająków. O, teraz wiem, jak to lutować. Dobra, teraz tak, teraz tu. Teraz trzeba się upewnić, że mam możliwość ucieczki w razie gdyby się okazało, że biją mnie przez ściany, czy coś podobnego. Teraz musimy się dokopać znowu do skrzyni. Ona nie była tutaj w tym samym miejscu, nie? Nie, chyba nie. O, to się jak świeci to. Bierzemy to do ręki. Nie wiedziałem, że to świeci aż tak. Znaczy, znaczy nie wiedziałem, że to w ogóle świeci. Dobra, pytanie, czy tutaj już będzie skrzynia? Nie, trochę się pośpieszyłem. Kolejny copper ring, kolejny life token, bit, melony, pochodnie, węgiel. Dobra, idziemy stąd. Dobra, chodźmy. Wydaje mi się, że tu już nie ma nawet co szukać. Tak, myślę, że możemy stąd już wyjść. Ja się już najadłem wystarczająco dużo stresu w tej kopalni. Tu nie ma już żadnych takich śmiesznych dungeonów? Nie, chyba nie. To jest coś za gravlem może, ale nie, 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 nie sprawdzam nawet, ja idę stąd. Aha. Jednak umiem plecami iść po drabinie. Nie próbujcie tego w prawdziwym życiu. Teraz tak, tam byliśmy, tam byliśmy, tam też byliśmy, w tej dziwnej ścianie byliśmy, a teraz możemy iść, możemy w sumie wracać, bo głupio byłoby znowu zginąć. No i mamy kolejny poziom. Już prawie mamy maksymalny poziom szczęścia. Tam mogę dojść, tam chciałem iść, właśnie. O, to jest nawet ścieżka. Są to jakieś skrzynie może? Tu raczej nie. Ale w tę stronę może coś być. O, co to takie grable do tego? Ojej, aż szybko to się rozwala. To są te takie, co można je... Ja wiem, co to jest. O, to jest skrzynia. Tak myślałem, że to jest skrzynia. Mamy kolejny runic tablet. To jest proste jednak do zdobycia. Znaczy proste, ja mam szczęście jedenaście. Teraz to pewnie dropnie mi jakieś ultra giga potężne rzeczy. Dobra, nie, ale wracamy do bazy. Odcinka już dzisiaj było wystarczająco dużo, mi się wydaje. No dobra, nie byłbym sobą, jakbym nie poszedł jeszcze do tamtego domku. Dobra, a co my tu mamy w tym domku? Serio? Nic tu nie ma? Tak po prostu? Dobra, teraz to się obraziłem trochę. Idę aż na górę w tym momencie. O! O! Tu jest zejście na dół. Wiem, że odcinek jest długi, ale muszę tam zejść na dół. Wiecie, o co chodzi. Ła. Nie trafiłem ani jednego kryta, trudno. Kolejny runic tablet, mamy już trzy, czyli możemy zrobić już jedną super broń. Tylko najpierw trzeba znaleźć broń. Nie mogę niczego używać stąd, ale złoto wezmę. Węgiel. Złoto wezmę. Żelazo wezmę. Węgiel wezmę. Tu już raczej nie ma nic nigdzie ciekawego. Trochę ubogo, ale runic tablet mamy. Ło, ty skąd się wziąłeś? O, ale unikłem. Nie!
Giń! No, dobra, teraz to już naprawdę muszę wracać, bo już nawet siekiery nie mam, żeby bić. Nie no, tam... Tam jest miasto moje. Znaczy moje, to gdzie byłem przedtem. Tak? Tak? O matko, ale poszedłem daleko. Nie w tę stronę. Dobra, nie idziemy tam na razie jeszcze. Ty, czy to na pewno jest miasto? Czy to nie jest? Są te klatki śmieszne i to do trenowania, to chyba nie jest miasto. Matko, ile to jest do zwiedzania. Zostawimy to sobie na kolejny odcinek. Na razie... Na razie musimy wrócić do domu. Dzisiaj już było wystarczająco dużo wrażeń. A jak człowiek jest łakomy, łasy, zachłanny, na dobre łupy, to się to źle dla niego kończy. Tak było zresztą w ostatnim odcinku dla mnie. Trzeba wrócić na spokojnie, się nie przejmować. Gdzie jest mój dom? Ty biegniesz za mną, biegnę przed siebie, nie patrzę na ciebie. Gdzie jest mój dom? Ty biegniesz za mną, biegnę przed siebie, nie patrzę na ciebie. No i nareszcie w domu. Trochę się zgubiłem po drodze, nie będę kłamał, ale wreszcie doszliśmy do domu. O, to była dobra podróż, zdobyliśmy dużo dziwnych rzeczy. Jedną, którą używam. Odzyskaliśmy zresztą nasze przedmioty, które straciłem. Tak, to był dobry odcinek. Trochę się przedłużył, ale to był dobry odcinek. Następny odcinek planuję zrobić Mob Grinder. Jak to wyjdzie, jeszcze nie wiem. Ale na razie dziękuję wam za oglądanie tego odcinka i życzę wam miłego dnia. Pa, pa!